Siemano, siemano, zanim zacznie się odcinek, chciałbym wam tylko dać znać, że wszedł B-Patch. B-Patch wszedł piętnastego września w nocy, yy, więc w, no, yy, już całe dwadzieścia cztery godziny, nawet półtora dnia gracie na tym. Yy, jeśli nie wiecie, to co zostało znerfione? Tiny Team, czyli augment pod Star Guardiany z dwustu procent bonusu do stu pięćdziesięciu procent bonusu. Fanservice, mm, czyli power up Zai Rakana został sporo osłabiony, e, zarówno jeśli chodzi o H P i resisty, czyli głównie osłabiony został Rakan. Socialite y, został usunięty, czyli ten power up, który się dawało na Aatroxie, w Mechu i w Mentorach, czy dawało na Jace'ie, w Heavyweightach z Malzaharem. Ogólnie Socialite, no y, uznali, że po prostu go wyłączą, nie wiem, czy wróci. Mm, Weteran został wyłączony przez buga, że czasami przestało działać, więc y, szanuję chyba takie podejście, że czasami jeśli coś może być zbugowane, to lepiej to wyłączyć niż, yy, niż po prostu starać się za wszelką cenę zaprawić, a też w B-patchu nie wszystko mogą naprawić, mogą pewnie dopiero w zwykłym patchu, więc pewnie dopiero wtedy to naprawią. Na ten moment jest wyłączone przed turniejem. E, Jhin dostaje delikatne osłabienia i ogólnie trochę nerfów reroli i buffów forkostów. Kai'Sa, która dominowała już od dawien dawna, również nerfik. Rakan, nie dość, że fanservice nerfiony, to jeszcze jego y, ability damage osłabiony, ale cały czas się sporo będzie leczył, więc te obrażenia to tak, no nie wiem, czy aż tak dużo zmieniają, ale jednak ogólnie się obrywało trochę Rakanowi i e, Zai. E, Malzahar nie może już dostać Shadow Clona, power upa e, i do tego obrażenia ma delikatnie zmniejszone, ten buff z many, że z trzydziestu pięciu na trzydzieści many e, bardzo go wzmocnił i stwierdzili, że po prostu no jest za mocny i tak też było. Ashka trochę base damage zwiększony. Nie wiem, czy coś to daje, w sensie no niby się pojawia ta Ashka, ale w sumie to trochę tego, te A D pomaga, do tego też nerf mm, pozostałych reroli sprawia, że ta Ashka bardziej częściej się pojawia. No i Karma. Karma tutaj dominuje metę aktualnie, grana i w sorkach, i w siedmiu mechach e, sprawia, że, że, że dużo lepiej sobie po prostu radzi. Leona mm, do tego częściej będzie używać e, umiejętności. Eee, Drift Duo teraz poprawnie działa, a Ubi Deluxe również. No i takie szybkie zmiany. Eee, ja grałem tutaj w tej ta gierka jeszcze jest ze starego patcha, e, ale grałem Lux. E, i Lux, jak widzicie, tutaj nie była znerwiona ani nic z tych rzeczy, a powiem wam tylko, że Soulfighterzy teraz na pewno też są w mecie. Trzymajcie się, miłego oglądania i pamiętajcie o łapce w górę. Elo! Dobra, gramy. Kraby na początek. Ojoj. Nie widziałem, że kogo przeżył boksy.
Their final moments approach.
Ej, nie było patcha żadnego, nie? Mm, jakąś dyszkę tu chyba zrobimy. Yari i Ziggs mi się nie podoba. Jeśli chodzi o trójki. Chyba, że Ahri bym zostawił, ale te stare Guardiany. Te stare Guardiany sobie jak tak patrzyłem staty, to chyba nie miały aż takich złych statystyk. No chyba i tak wolę. Nie wiem w sumie co. Może Luciana? Wow.
I will not hold.
Zróbmy tak. Nie byłem na... Jeszcze na festiwalu, jak była ballada o cyckach. Była ballada o cyckach, to jeszcze byłem w domu. To jest Lux. Tak. Okej. Okay. Ej! Nie ma tego. trzydzieści pięć procent, czyli to będzie dziesięć many będzie dawać. No daj. Tam sobie zostawił, tam sobie zostawił. Tam sobie wziął. Jonika nie robimy. Mm-hmm. Tak, tak. Musiałbym Malphite'a sprzedać. Okej.
Finish the fight. For tranquility.
Okay. Out, out. Out, out. dwadzieścia golda będziemy chcieć zrobić na pewno. Sianka trzeba, niech zaczyna co miesiąc. Co za argumenty dostałem? Caretaker Ally. Tu kost co level. Dobra, rozumiem, że teraz po prostu budujesz najsilniejszy board z tego, co gra daje, później coś już nie, no już wiem, że będę grał Lux. Skoro dostałem z Caretakera Lux, no to będę chciał grać pewnie, nie wiem, spróbuję jakiś może ośmiu fighterów, nie wiem, czy to dobre jest, ale sobie spróbuję to zagrać, skoro już mam tą Lux.
We can do this.
Ło!
Gdzie Niter? Wziąłem jakiś łuk po Guinsoo chyba? No nie wiem, no koncert Kubana to jest coś... Co cieszę się, że w końcu udało mi się przeżyć. Siema Mielonka. Mhm. Jednak chyba muszę monitory zamienić stronami. To jakbym tam wtedy miał itemy na Lux, a nie na Singed, to ciekawe, czy bym wygrał.
Would it help if I apologize?
And so the fight begins.
Oj, oj, oj. Boże, ta myszka mi świruje pawiana. Szkoda mi removera. Ale przynajmniej nie chciałem dwóch removerów używać itemów i tych.
Would it help if I
Eee. Oho.
Would it help if I apologize?
Ja dziś mam cztery sady, będę raperem dekady.
Finish the fight!
Chyba gargoyle po prostu wezmę.
Wow. Uh, hmm. Gamblit? Na razie niech będzie tak. Nie, ten Ionic się wydaje giga sus. W ogóle te itemy mi się bardzo nie podobają. No nie chcę robić Gunblade'a, jak Lux ma redukcję na swoim spellu. Jak mamy tak dużo itemów, to może faktycznie...
Would it help if I apologize?
Może faktycznie będziemy też Viego ubierać. Pyromaniac Preparation. W sumie ten Pyromaniac mi się podoba. Sal a Salvage Bin? Mm, albo Negatron. Tesla Coil może dużo itemów.
Siemano, siemano, szybka prośba o zostawienie łapki w górę, jak i komentarza o treści bramkarze. No i to, życzę miłego oglądania, trzymajcie się, cześć.
Mhm.
One blade, one purpose.
Ale nie chcę... Nie chcę B T K składać. Na razie poczekamy z tym trzecim slotem.
Look at us making new memories.
Luder jest tak zrobił z postacią? Znaczy no ogólnie mentorzy często tak są. <clears throat> Tak mają. Nie wiem, napisałem do nich. Eee, zobaczymy, czy otrzymam jakąś odpowiedź. Jak otrzymam jakąś odpowiedź, to dam wam znać. Siema, karciarz! No. Na wszystko jest pięćdziesiąt procent. A to to i to rękawiczka w sumie. Ty, no to co, Lux biorę? No. Może G S-a zrobię w sumie? Zróbmy tak. Pierwszy naje. Pamiętam siebie z pierwszym blatem. Co ja tu mam? A, bluzę.
Kurde, mam trochę problem w tym pokoju. Nie mogę... Nie mogę znaleźć takiego kadru, jaki bym chciał. Szukam, szukam. Nie mogę znaleźć. Żabsona też była zajebista. Ale na chore jazdy to hymn.
Victory awaits.
Więc się jaraliśmy. Tak, no jak on. Białystok, Białystok, tak. Kamerkę bardziej w dół, to wtedy bardzo źle wyglądają ściany i są krzywe linie. Nie mogę, muszę się prostować. Mm-hmm. Przeprowadziłem się tak, żeby z Sylwią mieszkać po prostu. Woda. Siema Jaro, zdrowie. Dobra, zaraz Lux trzy będzie. Się mieszka z babą? Na razie jeszcze ciężko to jakoś poczuć. Żałujesz już? Nie, nie, bardziej się cieszę. Dużo więcej czasu jest. Trzeba jeździć w to i z powrotem.
As they weaken, so shall we grow strong.
I choose this fight. Battle boils the blood.
Now we prove our courage.
Battle boils the blood.
Czemu taki stompik? Mm, to mi nie bufuje tych unitów, których chcę bufować w sumie. Nie mam w sumie antyheala, sam Firebird mi się podoba. Ej, ale w sumie Scavenger? Jakimś dziwnym trafem mi się podoba. Nie wiem, chcę stestować.
So the fight begins.
Ej, dobra, gramy wokół Viego trzy. Pytanie, czy idę po Titana jakiegoś? Hmm.
Victory awaits.
Póki Gwen nie mamy, to musimy, musimy to grać tak, jak jest.
Would it help if I apologized?
Był Bibarz? Jeśli był, to nic mi na ten temat nie wiadomo, tak szczerze. <laughs> Kurde, bez tego Eona może być ciężko. Ja może po Ginzo po prostu pójdę. Ja on już hitnął Malzahara, czy? Ale przegrywa.
As they weaken, so shall we grow strong.
Posprzedajmy. Co, poszedłbym po Ginzo? Nie są to jakieś dobre itemy na Viego, bo nie mam Eona przede wszystkim. A ten Viego będzie secondary carry, a nie głównym też, nie? Ale zapomniałem o tym, że ma takiego power-upa, więc w sumie może powinienem szukać. Ale Max Arcana, jak mam czterdzieści... W takim setupie też mi się podoba. Czemu nie po pancerz poszedłem? Bo poszedłem po różdżkę, żeby mieć od razu slam. A jakbym poszedł po armor, to co bym zrobił? Nic bym nie zrobił. Dużo trójek wyciągniętych.
Let's give them a show.
Do not hesitate. To triumph.
Dobra, chyba. Jak ten power up Lux się nazywa nowy? Wie ktoś? Shine Bright. Bright. Ej, nie działa mi tabelka. O. Shine Brighter. Every other cast Lux spell explodes in a two hex radius until... Okay, że... Okay.
And so the fight begins.
Chyba nie masz żadnych żadnych wymagań co do tego, że na którym stage może być. Chyba może być z całą grę. Jak będę przegrywał potem, to będzie można zmienić, ale... Śpiewam ci przez C D. I tych itemów.
As they weaken, so shall we grow stronger.
Oraz tego Negatrona to w sumie nie ma co zrobić.
What you say about my mama?
Okej. To się to jeden shine... Ten... Lux? Power up?
Victory awaits.
Our tail wags.
Nie ma fali chyba.
Do not hesitate.
Nie chcę tego seta dwa, no.
If you're not first, you're last.
We have the momentum.
No, no taki patch, no. A te itemy czasami jakie dostaję, tak Kalista to też śmieszne.
Your skill against mine.
Wow. Wow. Jednego wina do Prismatica, Soulfighterów i właśnie zabrakuje to dwa. Czasami z tymi Soulfighterami trzeba puszować, no mi brakuje jeszcze dziesięciu winów. Wydaje mi się, że się nie uda w tej grze. Widziałem, że jakieś nowe te, czasami są buildy z tymi. Cztery Wraith z Soulfighter, z tymi Star Guardianami, to działa?
Your turn to shine.
Knock down, knock
Bubble tea. O.
Let's give them a show.
Nie ma Gwen. Gdzie jest pani Gwen? Dobra, power upa chyba trzeba zmienić na tego, co? Stretch Arms chyba niezłe. Czy ostro byłeś na jebane kebabie? Yy, tak pozytywnie raczej, Filipek. <laughs> Czy ostro najebany? Nie, no, normalnie rozmawiałeś. Czasami powtarzałeś coś, ale wiesz. Yy, all good, all good. No spokojnie, nie masz czym się ten... Petri pojebanej czekoladzie.
Uf, lubię. Lazy, lubię.
Balance is not always fair. I am sorry.
Wezmę sobie pastę jakiegoś.
Keep up!
Pin them down!
Endure! Not so fast!
Ale no to chyba... No to normalne, że tutaj Lux robi więcej niż Samira. Czemu miałaby Samira więcej robić? To jest Samira trzy z power-upem i gdzie Samira nawet nie ma trzech dobrych itemów. Czy by było dziwne, jakby tutaj Samira robiła więcej damage'u. Cześć w Czechach? Strasznie leje. Ja w Białymstoku. Ahoj. Nie ma tam morza jakiegoś?
Dazzle!
Czy... Nie, nie wyjdziesz lepiej przenosząc itemy na Samirę. Czemu miałbyś? Mhm. Dobra, daj tu Gwen.
Be ready.
Unworthy of my blades!
A great day to fight!
To jeszcze... Lee Sin w sumie? Chłopiec mówił o H N D nie może, nie mają bez kitu.
Needles out! Pin them down!
Would it help if I apologize?
Wojcław Gwen.
A great day to fight!
O.
I run with scissors.
Ale na liście też na pewno jest. Ty, ale item, ale Tesla tutaj. Tesla Coil na z tym. Na krabach to nie, na skatlu to nie jakiś instapick?
Out of my way!
Ojejku, to itemy na wajle są. Niedobrze. Trzeba trochę inaczej się ustawić. Mhm. Chociaż... To wygrywa ciekawe. Same rerole trójek w ogóle ma Zahar, Koguś. No i tu Viego z innymi rzeczami.
A great day to fight!
E, to trzeba tak ustawić, żeby... Bo jak tutaj zabijamy, to żeby na Fury dostawała te itemy. Wajniek się wywala za zero. Po coś mogę zrolować? Po Lisina? Nie ma Lisina. O. O, była na K'Sante trzy, ty! Nie widzę, nie patrzyłem na to. Nie zwracam uwagi. Kwestia... Kwestia... Nie bycia w regularnym graniu. O, może tak to nazwę. Ale całe szczęście nie zostało pokarane. Dzięki Horusk za czwarty miesiąc suba, cześć. O, no i tak można zaczynać dzień. Plus pięćdziesiąt L P.